Wpierdol po polsku, czyli odsiecz wiedeńska, legenda europejskiego ocalenia. Rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci. Europa drży pod tureckim naporem. Armia osmańska oblega Wiedeń pewna zwycięstwa i rychłego upadku miasta. Cesarz woła o pomoc. Sojusznicy wahają się, czas ucieka nieubłaganie. Jan Sobieski zbiera wojska bez paniki, z chłodną determinacją. Polacy ruszają przez góry szybciej niż ktokolwiek się spodziewał. Drogi trudne, zapasy, skromne morale, jednak żelazne. Wiedeń na skraju wyczerpania, mury pękają, obrońcy ledwo stoją. Turcy świętują przedwcześnie, wierząc, że miasto już praktycznie padło. Sobieski rozpoznaje teren, studiuje obóz wroga bez pośpiechu. Zauważa odsłonięte skrzydło, klucz do rozstrzygnięcia całej kampanii. Sojusznicy ustawiają piechotę, wiążą przeciwnika frontalnie. Polska jazda skrywa się na wzgórzach. Czeka na sygnał husaria, gotowa, konie, niespokojne kopie błyszczą w słońcu. Sobieski modli się krótko. Potem wydaje rozkaz do ataku, zbocza drżą, gdy rusza największa szarża kawalerii w historii. Kopyta dudnią jak burza. Stal przecina powietrze bez litości. Turcy zaskoczeni nie zdążają sformować obrony przed uderzeniem. Pierwsze linie pękają jak szkło pod naporem husarskich kopii. Panika rozlewa się błyskawicznie po całym obozie osmańskim. Sobieski prowadzi natarcie, osobiście nie zwalnia ani na moment. Druga fala dobija opór wróg, porzuca działa, namioty, sztandary. Obóz osmański zamienia się w chaos, ogień, krzyk, ucieczka. Wiedeń widzi z murów przełom i odzyskuje nadzieję. Sojusznicza piechota rusza w pościg, nie dając wrogowi oddechu. Kara Mustafa próbuje zebrać resztki armii, lecz jest za późno. Morale Osmanów załamane, porzucają wszystko, byle ocalić życie Polacy i sprzymierzeni oczyszczają pole bitwy bez wahania. Zwycięstwo pełne, szybkie, bez miejsca na wątpliwości. Europa oddycha po raz pierwszy od miesięcy. Zagrożenie znika. Wiedeń ocalony, Imperium Osmańskie traci inicjatywę na zachodzie. Sobieski nie świętuje długo, dba o rannych i porządek. Chwała idzie za nim, lecz on pamięta poległych towarzyszy. Ta bitwa nie była cudem, była kalkulacją i odwagą. Nie liczby, lecz wybór miejsca i momentu zadecydowały. Husaria nie atakowała w ciemno, czekała na idealny układ, gdy wróg był najsilniejszy, wtedy uderzono w jego słabość.
Tak działa prawdziwa strategia, cierpliwość, obserwacja, precyzyjne wykonanie. Kara Mustafa po klęsce zapłacił najwyższą cenę za porażkę. Imperium traci autorytet, który budowało przez dziesięciolecia. Europa zapamiętała dzień, gdy los kontynentu się odwrócił. Odsiecz wiedeńska stała się symbolem wspólnej obrony. Polacy zapisali się w historii jako tarcza Zachodu. Nie mit, nie legenda, lecz konkretne decyzje dowódców. Każdy ruch miał cel. Każdy manewr przygotowywał ostateczne uderzenie. Sobieski czytał pole bitwy jak mapę przyszłości. Sojusznicy zrozumieli, że bez Polski Wiedeń by upadł. To zwycięstwo miało cenę krwi, potu i wyczerpania. Po bitwie nie było euforii, była cisza i modlitwa. Zbierano rannych, grzebano poległych, porządkowano porzucony obóz. Zwycięstwo bez pamięci jest puste. Nawet najbardziej spektakularne. Odsiecz uczy, że historia zależy od jednego dnia. Od decyzji podjętej w odpowiednim miejscu i czasie. Gdy stajesz przeciw potężniejszemu, nie panikuj, analizuj i czekaj. Uderz tam, gdzie przeciwnik się tego najmniej spodziewa. Wiedeń pokazuje, jak wygrywa się nie tylko mieczem. Wygrywa się myślą, dowodzeniem i dyscypliną ludzi. Husaria była narzędziem strategii, nie jej przypadkowym symbolem. Kiedy ruszyła, wszystko było już wcześniej zaplanowane. Dlatego zwycięstwo było tak szybkie, tak całkowite. Odsiecz wiedeńska zmieniła bieg historii Europy na pokolenia imperium. Osmańskie już nigdy nie odzyskało dawnej przewagi. Polska zyskała chwałę, lecz także ciężar odpowiedzialności. Bo kto ratuje innych, musi być gotowy na kolejne próby. Ta bitwa to kompas dla dowódców i narodów. Nie wygrywa ten, kto krzyczy głośniej, lecz myśli chłodniej. Zasady są proste, plan cisza, uderzenie, konsekwencja. Wiedeń potwierdził je w najbardziej dramatycznych okolicznościach. Każde pokolenie wraca do tej lekcji, gdy nadchodzi kryzys. Nie licz na cud, przygotuj się i wybierz właściwy moment. Sobieski zrobił dokładnie to i wygrał dla całej Europy. Tak wygląda prawdziwy wpierdol po polsku w historii. Bez bajek, bez mitów. Tylko strategia, stal i odwaga. Pamiętaj o Wiedniu, gdy ktoś straszy przewagą liczebną. Bo bitwy wygrywa się głową, a nie samą liczbą żołnierzy. Odsiecz wiedeńska pozostaje dowodem, że można odwrócić losy świata. Kończymy z szacunkiem dla poległych i dumą zwycięzców. I z nauką, którą historia daje tym, którzy chcą słuchać.